Panie prezesie, ja czytam kolejne bez wybierania pytanie. Szanow... Tak, przeczytam. Szanowny i kochany panie prezesie, chcę bardzo podziękować za to wszystko, co robicie dla Polski i narodu polskiego. Jeszcze tak, tak dobrze to nigdy nie było. Trwajcie, pomagajcie i pamiętajcie, że to wy jesteście Polakami i macie nam służyć jak najlepiej. Trwajcie przy Bogu i Maryi, a to wszystko będzie nam dane. A
No, ja mogę tylko powiedzieć, że,
następne, następne pytanie.
że władza jest służbą, minister to znaczy w istocie sługa. No, ja nie jestem ministrem, tylko skromnym prezesem partii, ale też się czuję sługą narodu.
Następne pytanie, następne pytanie dotyczy sądownictwa, to już przejdę do kolejnego. Czy przewiduje pan, panie prezesie, zniesienie immunitetów dla sędziów, posłów i senatorów? Znak zapytania.
Tak, proszę państwa, ja uważam, chociaż to w tej chwili mówię tylko w swoim indywidualnym imieniu, a w partii no, są gremia, które muszą takie rzeczy zatwierdzać, więc to nie jest tak, że ja mogę powiedzieć to w tej chwili w imieniu także innych. Ja uważam, chociaż kiedyś miałem inne zdanie, ale uważam, że po tych doświadczeniach, które mamy, po prostu immunitety trzeba znieść, a po to, żeby zabezpieczyć i sędziów, i posłów, i senatorów przed działaniami jakichś miejscowych klik, które często niestety mają wpływy także w wymiarze sprawiedliwości, to trzeba dać tylko takie zabezpieczenie, że marszałek Sejmu jest zawiadamiany o jakichś działaniach i może, jeżeli są przesłanki, no, zaprotestować. E, ale i to samo dotyczy sędziów, tam na przykład pierwszy prezes Sądu Najwyższego. Ale tylko tyle, a nie to, że nie wolno podjąć śledztwa, nie wolno postawić w stan oskarżenia i tak dalej. Tylko powtarzam, jest niebezpieczeństwo, że jakieś kliki, no albo czasem i ta klika w Warszawie, która też może pewnego dnia powstać i to nawet niektórzy się bardzo dzisiaj w Polsce o to starają, no też może tego rodzaju metody stosować. Więc tu pewne zabezpieczenia są potrzebne, ale one muszą być nieporównanie lżejsze i w ogóle nie ma mowy o tym, żeby na przykład ktoś jechał, no jak to ostatnio było, rowerem, no w stanie, że tak powiem, i pokazywał legitymację poselską i w związku z tym nie musiał dmuchać. No to, to, to jest w ogóle według mnie no, absolutnie niedopuszczalne, ale w ogóle w tej chwili trzeba po prostu, ale to wymaga zmiany konstytucji, znieść tą instytucję immunitetu i ograniczyć ją, znaczy zmienić ją w coś nieporównanie słabszego, ale jednak zabezpieczającego przed nadużyciami, no bo jakiś poseł, dajmy na to, miejscowej klice bardzo wpływowej się naraził i mu w związku z tym stawiają jakieś nieprawdziwe zarzuty i chcą go zamknąć do więzienia. No to jednak jakoś trzeba uniemożliwić.
Pani Jolanta, e, dziękujemy panie prezesie. Pani Jolanta e, pyta, dlaczego najniższa emerytura nie wynosi tysiąc trzysta złotych, tak jak mówicie? Ja po dziewiętnastu latach mam dziewięćset siedemdziesiąt sześć złotych.
Ja sądzę, że to jest związane z jakimiś, że tak powiem, no, sytuacjami związanymi ze stażem pracy, bo takie rzeczy się rzeczywiście zdarzają. Ale oczywiście nie znam szczegółów, musiałbym się temu przyjrzeć z bliska.
Ja, <clears throat> ja oczywiście panią Jolantę zapraszam, później umówimy się i w biurze moim to rozwiążemy. Pytanie. Czy możliwa jest zmiana finansowania organizacji... No nie, to, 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 ale czytam, no trudno. Czy możliwa jest zmiana finansowania organizacji senioralnych? Obecnie około sześćdziesiąt procent pieniędzy idzie na wódkę i zakąskę. Wolałbym, aby większość pieniędzy szła na kulturę w postaci bonów do opery, teatru lub koncerty symfoniczne. To chyba się z tym zgadzamy. A, proszę Państwa, ja czytam, ja czytam y, wszystkie pytania, panie prezesie.
Symfoniczne. Tak, fortepianowe.
Dobrze. Dlaczego <clears throat> kliniki państwowe, na przykład La Lindleya okulistyczne, nie wystawiają zniżkowych recept? To też zapraszam do biura. Ja,
Ale, ale bo ja nie usłyszałem jakiej okoliczności.
w, klin- w klinice po prostu wystawiają recepty. Tutaj e, przeczytam całe pytanie. Dlaczego kliniki państwowe, na przykład i jest wymieniona La Lindleya, okulistyczne, nie wystawiają zniżkowych recept? Czy prawie ślepy, stary człowiek ma więcej płacić niż młody, chory na cukrzycę, na cukrzycę czy na nadpłytkowość?
No na jakąś chorobę oczu, no.
No, to, no, no, no nie będę, no, dobrze. E,
Proszę Państwa, ja mogę od razu Państwu powiedzieć, nie wiem po prostu, dlaczego nie wystawiają, bo powinny wystawiać, jeżeli są do tego podstawy.
ja nie wiem, ale ja też zapraszam.
Ja już też nie jestem młody, lekarstwa biorę, ale uczciwie mówiąc, część recept mi wystawiają ze zniżką, a część bez zniżki. Ja nie wiem dlaczego, no ale oczywiście dla mnie to nie jest problem, no bo ja sobie z tym ale dla ludzi marnie uposażonych to może być wielki problem i to trzeba się tym rzeczywiście bliżej zająć.
Tak jest. E, to jest pan Marian. Ja proszę również po spotkaniu o kontakt i również spotkamy się w biurze i porozmawiamy na ten temat. I ostatnie pytanie, jakie pan Marian zadaje, to jak rozwiązać marazm w organizacjach terenowych PiSu? Posłowie usadowili się, nie dopuszczają młodszych.
Funkcjonują tylko byli towarzysze P Z P R lub P S L-u, no i gwiżdżą na rozwój organizacji. Przykład, że to niby tutaj, ale to jest nieprawda. No ja tak czytam, może to pozostawimy, bo zmieniliśmy w tej chwili.
Ale proszę Państwa, nie, ale ja chcę Państwu powiedzieć, jeżeli pan marszałek pozwoli.
Tak, oczywiście. No,
Jest w Polsce rzeczywiście takie zjawisko, że nasze partie polityczne są strasznie małe. Wszystkie, nasza też. Na przykład brytyjska partia konserwatywna jest dzisiaj dużo, dużo mniejsza niż była kiedyś, ale jednak dwieście tysięcy ludzi liczy. No tam teraz będą wybory nowego lidera, czyli nowego premiera i no wiadomo, że wybór jest wśród dwóch kandydatów, których wyłaniają posłowie i, i będzie uczestniczyło prawdopodobnie około dwustu tysięcy członków. No dlatego, że rzeczywiście istnieje takie zjawisko, ja to mówię z bólem, że powstaje jakaś organizacja partyjna, ułoży się tam wewnętrznie, bo zawsze jest jakaś tam struktura społeczna, zawsze tam jedni trochę są wyżej, drudzy trochę są niżej, no niestety taki jest świat. No i później rzeczywiście się boi przyjmować innych. My stwarzamy wiele różnych mechanizmów, żeby jakby omijać te przeszkody, ale to rzeczywiście często nie działa i w wielu miejscach setki wniosków o przyjęcie do Prawa i Sprawiedliwości było niezałatwianych. My dokonaliśmy ostatnio pełnej reorganizacji struktury partii właśnie po to, między innymi, żeby to przełamać. Wprowadziliśmy też nową instytucję sekretarzy wojewódzkich. To są ludzie na etatach, którzy też mają prawo przyjmować do partii. Wszystko robimy, żeby partia się rozwijała, także liczebnie. A jeżeli chodzi o e, sprawę młodych i niemłodych, no dosyć trudno mi o tym mówić, bo ja mam dwadzieścia siedem lat, ale do setki. <laughs> Więc, więc proszę Państwa, ale no, pamiętajcie Państwo o jednej rzeczy, że oczywiście młodzi są potrzebni, to, to jest i my, my ich mamy za mało, chociaż więcej niż było kiedyś i to jest proces postępujący. No na sali mamy tutaj młodą panią minister. Naprawdę. Mogła być moją córką i to taką córką po trzydziestce. No. Więc, więc krótko mówiąc, to nie jest tak źle, ale pamiętajcie też, że polityka wymaga pewnego życiowego doświadczenia i że ja na przykład yy, no, jestem przeciwnikiem takiego zjawiska, które u nas też występuje. Program Pierwsza Praca, wiceminister.
To oczywiście jest żart, nikt prosto po studiach nie zostaje wiceministrem, ale rzeczywiście mamy często ludzi bardzo młodych, no nie zawsze się to sprawdza. Ja tu jestem zresztą wielkim grzesznikiem, bo kiedy byłem premierem, mówię o latach dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym, to mianowałem najmłodszego wiceministra, super zdolnego chłopaka, dwudziestoczteroletniego, ale niestety to się zupełnie nie sprawdziło.
Panie prezesie, szanowni państwo, to